Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku zagram w gierkę o nazwie Epic Minigames. Link do gierki znajdziecie w opisie. Znacie mnie, ja jestem Quackmaster kropka P L. Nagrywam codzienne filmiki, staram się. Mogą to być shortsy lub długie filmy. Chciałbym się rozwinąć, lecz z waszą pomocą wiem, że dam radę. Tylko co, o co was proszę, to o subika z dzwoneczkiem, lajkacza i komentarz. Zachęcam, ale nie musicie. Dobra, więc zacznijmy wtedy. O, co tu jest sezon? Jak ja tą grę dawno nie grałem. W tej grze był sezon. Ło. Hambon, minigame, minigame choice. Only one path. Hmm. Ciek- Wydaje się ciekawa ta gierka. Ile ja rzeczy mam wykupionych? Zobaczymy, co to robi. Chyba bomba śmiechu to była, nie wiem. Hmm. Nie wiem, o co chodzi. Ale idę za ludźmi. A. No kurczę, nie udało mi się. Byłem tak blisko. Jakiś abecadło. O, Michael Jordan. O, widzę ludzi na mapie. Mhm. Mogę stalkować. Dynamit. Uwaga, bo... O, kurde, myślałem, że bombę będę mógł wysadzić. Uwaga, bomba! Dlaczego ona sko... Dobra, nieważne. A, strzelać! Wstrzymać ogień! Ja może pójdę sobie, bym tutaj na górę, jakąś lepszą miejscówkę. O, na samą górę, żebym został ostatni. I potem pokażę ojciec, jak to się robi. O, właśnie tak to się robi. O, zabiłem dwóch. Jak miło. Czy mogę skoczyć? Patrzcie na to M L G. O kurde, umrę zaraz. A da się chodzić po linie? Zobaczymy. Aha. Nie da się. Mm, grawitacja pokonała. Wow, jestem, aha, jestem pod mapą. Bomba!
Ale ładnie gram. Tu, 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 tu. Oś, ośmiornicami mogę strzelać? Co to jest? Jak to działa? O, obbi. O, jeny. To wystarczy, że jedna os... Jeny, to się zapada! A to, to jest drużynowe, czy nie? Nie wiem. Chyba nie. Doskoczę? Nie. <laughs> Po co ja próbowałem? No kurde! Wkurzam. Nie! <laughs> Nie, nie! <laughs> To się, to jest za trudne dla mnie. O! Nóż. Nóż w ryj kaczki. Nóż w mordę kaczki. O! I teraz po tym. Jest! Udało mi się! Nie! Proszę, wstawaj! Wstawaj! Będę tak do końca rundy. O! Jest! Udało mi się. O! O! Co tu się odpierdziela? No nie, to je, ja w obbi nie jestem najlepszy. Takie parkury, nie lubię. Zobaczymy, co jest w sklepie. Mam siedemset trzydzieści monet. Big Head Potion. Zobaczmy, jak to działa. Hmm. Wypiję. O, jakaś Backstreet Brow. Ej, no mam duży łeb. Jak sklep, ale puste półki. <laughs> Nie mogę krytykować je, przecież kaczki to jedne z mądrzejszych zwierząt. Udowodnione kaczkowato. A ja tu mogę się schować. Nie, trzeba bić się. D- dawaj, dawaj. A zabiję tego... No nie. Nawet w biciu mnie baba robi. Ona pewnie na autoklikerze leci. Intensywne klikanie. Wątpię, że tak ktoś szybko klika, albo ja jestem po prostu jakiś słaby.
Dobra, leży jeden. Leży drugi. Daję wam jak coś wyzwanie. Ten, kto znajdzie teraz, pojawi się gdzieś na ekranie y, emotka. Nie powiem wam jaka. Pod koniec filmu wam powiem. I kto ją znajdzie, y, ten, ben, ten i napisze w komentarzach, jaka to była emotka, przypnę serduszka i na jakiej minucie wyskoczyła. Leon, kurde, cieka-, ja, pew-, ja miałem trzy kile chyba. Miałem. Było blisko. Mm. O, trade. Staff. Ile rzeczy ten typ ma? Oni, jakiś o, znów parkour. O nie. Nie wiem, dlaczego Roblox w ogóle... Wiecie, że ogólnie Roblox chce banować na przykład takie ten skiny stworzone na przykład z Minecrafta, koszulki, rzeczy z Fortnite takie związane, ponieważ to są prawa autorskie, ale na przykład takich dziwnych skinów, jak na przykład ma ta baba, nie usuną, ponieważ to jest trochę... Roblox to gra dla dzieci, więc trochę dystansu powinno być. Odpowiedni, odpowiedni content. Ja jestem family friendly, ale Roblox nie. No nie jakieś besties po prostu idą przede mną. Ej, jeden... Proszę, proszę. Uff. Ej, a mogę się... Jak? Brat przeskoczył przez to. O. Tędy idziemy. Nie, to... To nie. Gdy na to naskakuje. Dobra, koniec? To był? Tak, jest! Udało mi się! W końcu! Coś osiągnąłem w moim życiu. Osiągnąłem w życiu coś. Dobra. Teraz jest Pipeworks. Corrosion Duo. Nie pamiętam, na czym to polegało. Chyba jakieś jest znów nowe. Wygląda interesująco, lecz nie można oceniać książki po okładce. A chyba, że trzeba naprawić takie rury i to jest teamowe, drużynowe. Dobra, to ty typo tam naprawię, ja tu będę. Hydraulik normalnie.
Ja nie hydraulik, więc proszę, ty ponaprawiaj po swojej stronie. Bo nie możemy się utopić tutaj. Dokładnie ty, bo ja jakoś przeżyję, bo jeszcze umiem oddychać pod wodą. Tam jakoś kilka minut wytrzymam, ale nie wiem jak ty. Więc ziomek, ratuj siebie. Staram się, ale wiesz, starania zawsze nie mogą wyjść na dobre. A! Yy, zamyśliłem się. Miałem kalkulację w głowie. Dobra. Dobra, luzik, arbuzik. Siem, siem. Ty jaką masz flagę? Ten. Norwegii? Nie Norwegii. Holandii. Francji znaczy się, jeny. Ja już takie, ja już tak bredzę. <laughs> Przepraszam za mnie, widzowie. Hmm. Nie ma nic tu ciekawego. O, kurczaki będziemy łapać. Śmiesznie. Dobra. No, będziemy musieli chyba zagrać do swoich zagr... O, tam, wi- widzicie? Tutaj jest y, ta mapka. Chodźcie, kurczaczki! Chodźcie! O, pi- o. Co? O, a to trzeba diamentowe. Bracia, chodźcie za mną. Chodźcie do dobrych. O, jakiś tym mi dał. Chyba pomylił się. Tu dają aż trzy. Jakby wziąć to dziesięć wychodzi. Znaczy dziewięć. Tak, dziewięć. Czemu ten typ mi daje? A może to jest jakieś drużynowe? Hmm. A, dobra. I, dobra, tutaj. Tutaj kolejny kurczaczek. Ja to wygram, ponieważ jakiś typ zamiast sobie dawał mi cały czas. Dobra. Już. Jeszcze trzydzieści sekund do końca. Nie wiem, spróbuj. A mogę zabrać? Jej, wygrałem! jedenaście punktów. Gdyby nie ten typ, te, te mordeczka, to bym przegrał. Dzięki, nie wiem, czy to ty byłaś, bo on, bo to widzicie, to ona. Skull Trooper jako baba. Pierwszy raz widzę w swojej karierze. O, o nie, to chyba na szczęście, bo takie oznaczone, że trzeba, to jest na farta, że możesz wygrać, że jest jakaś procent szans, że wygrasz albo nie wygrasz.
Nie mam szczęścia do takich gierek. Dobra, e, tędy kopa czy tędy? Chyba pójdę tędy, ponieważ zobacz, ile tam ludzi się ustawia, a ja tutaj jestem sam, więc jest większa szansa, że znajdę. O, kopię, kopię. Dobra, po tym, po tym będę kończył. No, jest, jest, udało mi! Jest! Udało mi się! Kocham was, moje kaczki! Przynosicie mi szczęście. Dobra, to już będę kończył. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i siema, do zobaczenia następnym razem.